Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Kiedyś siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mnie nie zabije, pewnie jeszcze mi pomoże. Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Wczoraj siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mi nie pomoże, może jeszcze. Sznuruję szóst, po czym wychodzę na dwór. Miasta smród budzi mnie o poranku. Nie mój gust, jednak pędzę, bo mam sprawy. Każdy gwóźdź, co mi serce podziurawił. Bank liter, słowo maluje tuszem. Kartki chłoną i odciążają duszę. A że dla mnie znaczenie ma to duże, to poruszę długopisem. Tak wywołuję burzę, służę pomocą jak mogę, nie dla wszystkich. Czasem brak sił, bolą odciski. Bywa, że sam potrzebuję tej pomocy. Myśli palą, nie dają spać w nocy. Znowu przelot, katowro W W A K R K. Serce pękło, skleiłem je na tejpa. Serce nie sługa, to mój best man. Gdzie nie pójdę, będzie ze mną wszędzie. Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Kiedyś siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mnie nie zabije, pewnie jeszcze mi pomoże. Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Wczoraj siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mi nie pomoże, może jeszcze. Leżę nocą w łóżku, obok pusto, w środku pusto. Byłabyś tu ty, lżej byłoby usnąć. Nie łapię za butlę, wiem, że nic nie da. Napatrzyłem się za młodu, jak leciał dedal. Nie będę ikarem, bo Piotr to skała. Jeśli spadnę, to konkretnie, że się nie poskładam. Wiem, co mówię, w końcu trochę znam siebie. Gdzie byłem, co robiłem, czego o mnie nie wiesz. Miałem w czubie, teraz mam gdzieś te zagrywki. Nie potrafiłem płakać, bo uczucia mi wyschły. A że wolę trening niż melo, znowu na właściwych torach, dawaj ze mną. Nie przyszedłeś na świat, by grunt badać. Jeśli dzisiaj leżysz, szybko wstawaj. Sinusoida życia, wiem, bywa twarda. Jak już złapiesz wiatr wyżyn, trzymaj go w żaglach. Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Kiedyś siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mnie nie zabije, pewnie jeszcze mi pomoże. Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Wczoraj siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mi nie pomoże, może jeszcze.
Lata mijają, a spojrzenie niezmienne. Wiem, co do mnie mają, nie wiem, co widzą we mnie.
Pierwsi się trzymają, drudzy gadają brednie, trzeci nie podejdzie, poczuł się zbyt pewnie. Każdy tu za czymś biegnie, podąża za swoim, ja nawet jak po to sięgnę. Nie wiem, czy zaspokoi dziś, wiem, że nie polegnę kiedyś tym, co się boi. Swoją drogą bezwzględnie, tak mi powiadał Ronin. Coś trzeba tu podgolić i pokazać światu, że zbroi nie obsram i wykorzystam atut. Chłodna głowa, cierpliwość i plan bez schematu. Jak wijać to to all in w grę, nie wchodzi pół na pół. Mój szlak na szczyt jest niebywale długi. Kilka strat, wiele ran, których nie potrafię stłumić. A więc patrz uważnie, jak temu nie dać się zgubić. Robię rapa, w nim mam swój fucking sugi, boy.
Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Kiedyś siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mnie nie zabije, pewnie jeszcze mi pomoże. Mam za sobą kilka wiosen, w nich prawdę niosę. Padłem, wstałem, bałem się, że nie uniosę. Wczoraj siałem, dzisiaj koszę. Jeśli to mi nie pomoże, może jeszcze.